Bardzo proszę, panie pośle.
Panie Marszałku, panie premierze, Wysoka Izbo. Gdzie wy byliście z tym okrzykiem przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem? Coś was nie widziałem wtedy. Teraz, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, łatwo wam krzyczeć. Bardzo łatwo przychodzą wam te słowa. Mnie jest osobiście jako posłowi Rzeczpospolitej bardzo smutno, że dzisiaj wybieramy
Przepraszam, panie pośle.
marszałka Sejmu, co powinno być...
Panie pośle Urbaniak, chwileczkę. Panie pośle, ja bardzo pana proszę, żeby pan zachował powagę. Panie pośle Małecki, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu. Panie pośle Małecki. Proszę bardzo, panie pośle.
No, panie marszałku,
Proszę bardzo, panie pośle.
trochę trudne warunki, panie marszałku, bo właśnie o tym chciałem powiedzieć, że dzisiaj powinno być święto demokracji, a pan ju... A przepraszam, czy ktoś na tej sali jest z losowania, czy wszyscy jesteśmy z wyboru? Co, nie pamiętacie czasów, jak ktoś był z losowania? Bo wy dzielicie komunistów na swoich i cudzych. A taki kartkę zabrałem, bo mam piękny cytat z dwa tysiące dziesiątego roku pana posła Kaczyńskiego. Gierek był komunistycznym, ale jednak patriotą. Bo komuniści to się dzielą na tych swoich i tych obcych. Na Kryżego, Czabańskiego czy Piotrowicza. Jak tam panu Piotrowiczowi idzie ten poranny rytuał przepinania krzyża zasługi z piżamy na marynarkę, które otrzymał od Wojciecha Jaruzelskiego? Dobry towarzysz, prawda, panie Kaczyński? Historia to nie tylko dziewięćset sześćdziesiąty szósty, nie okres międzywojenny, zabory, ale także ostatnie trzydzieści sześć lat polskiej demokracji. I teraz spójrzcie w lustro. Kto w tych latach niszczył konstytucję? Kto w tych latach niszczył niezawisłość sądów, niezależność sądów? Kto zagarniał media publiczne? A kto defraudował publiczne pieniądze Funduszu Sprawiedliwości?
Panie Kaczyński, to są cechy bolszewi właśnie, które pan wprowadzał w ostatnich latach.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dzisiaj wybieramy marszałka Sejmu w nadziei na lepsze zarządzanie Sejmem i lepsze zarządzanie Kancelarią Sejmu.
Pan poseł.
Będziemy głosować za.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję bardzo.